Bary mleczne to dla wielu polski skarb narodowy. Dziś, kiedy nie mogą one funkcjonować w ten sam sposób jak dawniej, muszą sobie jakoś radzić. Niektóre z nich wprowadziły dowozy. I w dzisiejszym odcinku test jedzenia z dostawą z baru mlecznego. Siądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Dziś mam dla Was kolejny test jedzenia na dowóz. Mało tego, znów zamówimy jedzenie naprawdę tanie. Jakiś czas temu na kanale pojawił się już materiał, w którym zamawialiśmy tanie jedzenie na dowóz. Wtedy testowaliśmy słynne pyzy flaki gorące z warszawskiej Pragi. Tymi kluchami i zupami zamkniętymi w słoikach zachwycałem się. Zresztą nie tylko ja, również Wy. Vlog ten oglądał się znakomicie, a później bardzo chętnie składaliście własne zamówienia, o czym się dowiedziałem, także cieszę się, że, że Wam smakuje to, co polecam. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, no to w prawym górnym rogu wyskoczył Wam do niego link. Polecam nadrobić. A co dzisiaj w programie? Dzisiaj w programie jedzenie z baru mlecznego. Tak, dobrze słyszycie, nawet bary mleczne w obecnej sytuacji musiały zmienić swój sposób działania i oferują dania na wynos oraz dania w dowozie. My akurat zamówiliśmy jedzenie z mokotowskiego baru mlecznego, który jest względnie blisko nas. Chyba nie ma innego baru mlecznego w naszej okolicy, choć to nie jest taka bliska okolica, bo nie załapaliśmy się na taką bezpośrednią dostawę z mokotowskiego baru mlecznego. Trzeba mieszkać w promieniu dwóch kilometrów od tego lokalu, żeby się na taką dostawę załapać, ale spokojna głowa, są jeszcze pośrednicy, e, którzy potrafią dowieść to jedzenie z baru mlecznego ciut dalej. I my z usług e, takich pośredników skorzystaliśmy. Pełne informacje dotyczące tego, jak zamawiać z mokotowskiego baru mlecznego, znajdziecie na Facebooku. Link do tego fanpage'a podajemy w opisie. Tyle słowem wstępu, nie ma co przedłużać. Przejdźmy do testu. Zamówienie odebrane. Tak to wygląda. Troszkę poszaleliśmy w zamówieniu, żeby pokazać Wam jak najwięcej. I tak, tu jest kawałek serniczka. To na deser. Dalej mamy zupy. Tutaj szczawiowa z jajkiem i rosół z makaronem. Pierogi leniwe z bułką tartą. Wszystko ciepłe, gorące wręcz. A trochę ta dostawa trwała, więc się bałem. Tutaj są pierogi ruskie, zestaw surówek, konieczność, dewolaj, ziemniaki i mizeria. Ostatnia rzecz to schabowy. Schabowy z ziemniakami. I tu mi się nie zgadza, bo jeszcze zamawiałem kluski śląskie. No i nie dostałem klusek śląskich.
A są na Paragonie?
Yy, są. Są na Paragonie, także
Minus.
Minus, no zapomnieli o nich, oczy, całe szczęście te kluski śląskie to najtańsze były z zamówienia w zasadzie, więc jakoś to przeżyjemy, ale chciałem je spróbować po prostu. Jedzenia jest aż nadto, także najemy się na pewno, yy, więc siadamy do stołu. Przełożyliśmy wszystko na talerze, żeby się przyjemniej jadło. Jest tego sporo, oczywiście nie wszystko zjemy naraz, sobie zostawimy na kolejne posiłki, ale wszystkiego spróbujemy. Spróbujemy od razu i zaczniemy jak to w niedzielę na obiad, bo dzisiaj, kiedy to nagrywamy, mamy niedzielę. Rosół. Rosół z makaronem, bez żadnych innych dodatków. O, makaron taki, widzicie, cienkie nitki, typowy makaron rosołowy. Jest to taki typowy rosół z baru mlecznego, który można byłoby moim zdaniem doprawić. Nic nadzwyczajnego, ale w niedzielę nawet taki rosół zjeść miło. Druga zupa to rzecz, którą bardzo lubię, czyli zupa szczawiowa. Jak było się małym, to się takiej zupy za, za bardzo nie lubiło. Chociaż no, co gdzieś jak to inne przyzwyczajenia. Jest to zupa szczawiowa z jajkiem, w sensie miała być, ale tego jajka to jest jak tutaj, jak na lekarstwo. Liczyłem, że będzie taka połówka jajka na twardo po prostu, a jest to jajko pokrojone i gdzieś ono zniknęło. Zupa szczawiowa też nie jakaś rewelacyjna, poprawnie zrobiona zupa szczawiowa. Chciałbym, żeby była trochę kwaśniejsza, ale jest w porządku. Jako taki wstęp do obiadu może być jak najbardziej. Co dalej? Czas na schabowego. Zamówiłem do niego ziemniaki gotowane ze skwarkami. Była taka opcja. Nie jadłem sobie nigdy ziemniaków ze skwarkami w takiej formie, ale stwierdziłem, że warto spróbować. I jest kotlet. Kotlet schabowy, dość tani, bo kosztuje bodajże osiem dziewięćdziesiąt sam kotlet. Tego można sobie domówić ziemniaki, ale nie trzeba. Tak on wygląda po przecięciu. Panierka odchodzi, nie przylega i sam kotlet jest dość cienki. Jaki będzie w smaku? No w smaku niestety papierowy. Więcej tej panierki niż mięsa w zasadzie. Także chyba nie jest to najlepszy wybór na zamówienie z mokotowskiego baru mlecznego, choć jest to rzecz jedna z chyba najczęściej zamawianych. Hmm, za to ziemniaki ze skwarkami je się bardzo milutko. Tłuściutkie skwarki, jak to skwarki, i o dziwo do ziemniaków pasują jak znalazł. Tutaj zestaw różnorakich takich klasycznych surówek. Jest kapusta kiszona, choć nie jakoś mocno. Jest marchewka, marchewka drobno starta. Tutaj kapusta z marchewką i z koperkiem. A tutaj, cóż to jest? To jest surówka spora, też jest groszek, ale przede wszystkim dominuje por.
Która najlepsza?
Najlepsza? No chyba kapusta, bo ja jestem fanem kapusty. Po prostu kiszona kapusta, trochę marchewki i można zdobywać świat. Drugi kotlet to devolaj. Devolaj, znany klasyk polskich wesel. W środku wygląda w ten sposób. Jakiś szpinak się tutaj chyba zapodział. Hmm, sam devolaj fajny, mięciutki. Na pewno lepszy niż ten schabowy. To też chyba najdroższy kotlet z karty, bo dziesięć złotych kosztuje. Do niego mizeria. Wiem, że część z Was je mizerię na słodko. To nie jest mizeria na słodko. Jest taka, jaka powinna być. Czyli nie na słodko.
No a w barach mlecznych najważniejsze są dania mączne. Jest ich cała gromada. Są pierogi, są kopytka, są kluski śląskie, które niestety nie dotarły. Ja zawsze w barze mlecznym zamawiam pierogi ruskie, zawsze jestem ich ciekawy. Tutaj w wersji z cebulką i ze skwarkami, i chyba w ogóle z bułką tartą. Tak się prezentują od środka. Hmm, niepozorne, a naprawdę całkiem smaczne. Nie są tak pieprzne, jak czasem bywają pierogi ruskie. Ja tego nie lubię. Ciasto może nie jest najcięższe z możliwych, ale też nie jest takie grubaśne, nie jest takie gumowate, jak też to czasem bywa. Hmm? W farszu jest wyczuwalna przewaga raczej twarogu niż ziemniaków. Ostatnio jedliśmy pierogi ruskie, w których były te proporcje odwrotne i były bardziej ziemniaczane, także pierogi ruskie chyba są póki co faworytem dzisiejszego obiadu. Tutaj już jedno z ostatnich rzeczy, czyli kluski leniwe, pierogi leniwe, różnie nazywane w różnych częściach Polski, na pewno leniwe. Tutaj w wersji z masełkiem i z bułką tartą. Można wziąć samym masłem, można wziąć bez dodatków, no ale najlepiej smakuje właśnie z bułką tartą chyba. Mm, nie są to najlepsze może pierogi leniwe, jakie jadłem w życiu, ale są naprawdę bardzo smaczne. Także no, powtarza się to, co się mówi o barach mlecznych, czyli w barze mlecznym najlepiej brać dania mączne. One zdecydowanie z tego towarzystwa wypadły najlepiej. No i deserek. Deserek to sernik. Zawsze jak jest możliwość, to zamawiam sernik. I tutaj, jak to w barze mlecznym, nie jest to żaden tam amerykański cheesecake, tylko taki polski sernik bez rodzynek na wyraźnym spodzie. Zobaczymy, jak będzie smakował. Jest spoko, mocno twarogowy. Nie jest właśnie tak kremowy jak te amerykańskie cheesecake'i i nie jest jakoś mocno słodki. Po tych pierogach leniwych wcale nie jest mi jakoś mega słodko jedząc ten sernik. Hmm. Też warto zamówić. Także takie szybkie podsumowanie. Zupy, dania mączne, sernik, to bierzcie. Te surówki też niczego sobie. Kotlety już gorzej. Zanim przejdziemy do podsumowania, do tego, ile to wszystko kosztowało, koniecznie zobaczcie pozostałe nasze testy jedzenia na dowóz. W ostatnim czasie pojawiły się poza filmem z Pyzy Flaki Gorące również materiały z knajpy Quebonafide czy gruzińskiej restauracji po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler. Link do playlisty z jedzeniem na dowóz wyskoczył Wam w prawym górnym rogu ekranu. Wrażenia z mokotowskiego baru mlecznego mam więc mieszane. Z czystym sumieniem mogę polecić jedynie dania mączne, choć z takim zastrzeżeniem, że w przypadku pierogów ruskich radziłbym się dwa czy trzy razy nawet zastanowić nad tym, czy domawiać do nich skwarki. Ja uwielbiam skwarki, ale te były cholernie tłuste i całe danie przez to stało się cholernie tłuste. Pierogi ruskie nie są może dietetycznym daniem, ale jeśli chcecie zjeść troszkę bardziej dietetycznie, no to lepiej zdecydować się na inne dodatki. Za to takie leniwe super, od początku do końca, z chęcią zamówię je ponownie, w przeciwieństwie do Devolaja czy tekturowego schabowego. Tak swoją drogą pomyślałem teraz, że jeśli chcielibyście test najlepszych schabowych, no to da się to zrobić, bo znam takie jedno miejsce, w którym schabowe są rewelacyjne. Także piszcie w komentarzach, czy chcecie taki test. Jeśli będzie tych komentarzy względnie sporo, no to nagramy, zrobimy coś takiego. Wracając do zamówienia z Mokotowskiego Baru Mlecznego, no to zupy można potraktować jako taki dodatek. Same w sobie nie są jakieś zachwycające, ale są, myślę, takim niezłym wstępem do drugiego dania. Czasem po prostu miło zjeść rosół, czy właśnie szczawiową przed jakąś taką większą, konkretniejszą potrawą. Oczywiście nie spodziewałem się po jedzeniu z baru mlecznego nie wiadomo jakich fajerwerków, tym bardziej, że Mokotowski Bar Mleczny to nie jest jakiś taki kultowy bar mleczny, który funkcjonuje od kilkudziesięciu lat. On jest na mapie Warszawy bodajże od kilku lat. Także to, to nie jest miejsce z historią, nie wiadomo jaką, ale atutem tego typu miejsc mają być przede wszystkim ceny. I tutaj trzeba przyznać, że były one naprawdę atrakcyjne. Taki kotlet schabowy kosztował dziewięć złotych i czterdzieści groszy. Do tego ziemniaki ze skwarkami za trzy dziewięćdziesiąt, czyli za zestaw trzynaście trzydzieści. Szczawiowa z jajkiem pięć osiemdziesiąt. Rosół z makaronem cztery dwadzieścia. Pierogi ruskie dziewięć złotych. Dewolaj kosztował dziesięć złotych i dziesięć groszy, do tego mizeria ze śmietaną za cztery dziewięćdziesiąt i ziemniaki za trzy dziewięćdziesiąt, razem za zestaw osiemnaście dziewięćdziesiąt. To było najdroższe danie w karcie, a wcale nie najlepsze. Porcja klusek śląskich, których się nie doczekałem, była w cenie pięciu złotych. Do tego można domówić sos pieczeniowy, co i ja uczyniłem, co daje już nam razem siedem pięćdziesiąt. Oczywiście tę kwotę mi wkrótce później zwrócono. Zgłosiłem pomyłkę i bez problemu dostałem zwrot pieniędzy. Z kolei bukiet surówek kosztował siedem dziewięćdziesiąt. Na deser leniwe za siedem złotych i osiemdziesiąt groszy oraz sernik za sześć trzydzieści. Łącznie za całe zamówienie już bez tych nieszczęsnych klusek śląskich zapłaciliśmy siedemdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy. Tę kwotę najlepiej, myślę, podzielić przez cztery, bo starczyła ona na dwa bardzo sycące posiłki dla dwóch osób. Zjedliśmy obiad i później dokończyliśmy resztę na kolację. Szybko policzyłem na swoim kalkulatorku, ile wychodzi za posiłek i wychodzi osiemnaście złotych i trzydzieści groszy. Oczywiście jak człowiek pokombinuje, no to zamówi też taniej. Warto jednak pamiętać, że trzeba też doliczyć kwotę za dowóz. My zapłaciliśmy za dowóz osiem złotych, ale ta kwota może się zmieniać w zależności od tego, jak daleko się znajdujemy. Mokotowski Bar Mleczny może być więc ciekawą opcją dla tych, którzy chcą zamówić tanie jedzenie z dowozem, choć z drugiej strony Pyzy Flaki Gorące, czyli knajpka, o której wspominałem nieraz już dzisiaj, to chyba coś ciekawszego, coś smaczniejszego i coś lepszej jakości. Przynajmniej ja takie odniosłem wrażenie. Oczywiście oferta słynnej knajpki z Pragi nie jest aż tak rozległa, także jeśli macie ochotę na coś innego niż kluchy, no to, to możecie sobie zobaczyć, co tam Mokotowski Bar Mleczny dla Was przygotował. Ja powtórzę, polecam zwłaszcza dania mączne, Reszta tak niekoniecznie, może jako jakiś taki dodatek niektóre rzeczy warto zamówić, ale przede wszystkim dania mączne. No dobra, na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie o komentarzach. Prosiłem Was, żebyście coś tam napisali. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego.